Dzisiaj rozpoczęła się taka akcja Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, która wspiera nas w oddawaniu osocza i krwi pełnej od ozdrowieńców. Dlatego chcą tutaj Państwo zasilają nasze banki krwi w osocze od ozdrowieńców. I nie tylko od ozdrowieńców, ale i w krew pełną.
To pobieranie osocza, które później podaje się osobom chorym, zakażonym koronawirusem, nie jest takie proste i o tym wiemy choćby z tego względu, że oddawanie osocza było niemożliwe jeszcze w Nowym Sączu całkiem niedawno, bo kilka tygodni temu. Jak to wygląda? Dlaczego to jest trudniejsze niż zwykłe oddawanie krwi, czy organizacja takiego przedsięwzięcia?
Wcześniej nie miałyśmy jeszcze aparatu do pobierania plazmaferezy, czyli samego osocza, natomiast teraz już od jakiegoś czasu mamy uruchomiony taki aparat i samo pobieranie osocza to trwa około 40 minut, no to cała procedura godzinę trwa, więc to długo trwa, to jest to proces naprawdę długotrwały. I tutaj muszą być osoby, które mają potwierdzone przechorowanie COVID-a lub mają na tyle wysoki poziom przeciwciał, żeby można było oddać plazmaferezę. Natomiast od ozdrowieńców pobierana jest również krew pełna, ponieważ potrzebny jest preparat koncentratu krwinek czerwonych, płytek krwi oraz osocza w małej ilości. Także tutaj mamy dwie metody pozyskiwania osocza od ozdrowieńca. Metodą krwi pełnej, czyli wtedy uzyskujemy koncentrat krwinek czerwonych, płytki krwi oraz małą jednostkę osocza, oraz metodą plazmaferezy, gdzie jest duża jednostka osocza oddanej, to jest 600 ml, czyli to są trzy małe porcje po 200 ml.
Czyli rozumiem, że tego osocza można oddać więcej.
Jak najbardziej. Można wtedy oddać trzy porcje, ale wiadomo, jeżeli oddamy samo osocze, to mamy tylko osocze. Natomiast oddając krew pełną jako od ozdrowieńca, pozyskujemy również krwinki czerwone i płytki, więc tutaj <laughs> mamy trzy preparaty, a tutaj natomiast trzy porcje osocza.
Bo rozumiem, że z powodu tej pandemii i tego, że ludzie chorują częściej niż zwykle, pewno też problem z krwią występuje.
Jak najbardziej tutaj, dlatego też ważne jest, żeby oddawać krew, prawda, ponieważ nawet jako od ozdrowieńca krew pełną, jeżeli na przykład oddamy krew pełną, to również mamy jako od ozdrowieńca, pozyskamy krwinki czerwone, płytki oraz osocze, mamy pobrane poziomy miana przeciwciał i jeżeli jest ono na tyle wysokie, później zapraszamy do oddania samego osocza.
Rozumiem, że muszą to być osoby, które mają stwierdzoną obecność przeciwciał, te, które się tu zgłaszają. Czy są to osoby?
Jak najbardziej oddając osocze, my musimy być już pewni, że osoby takie mają wysoki poziom miana przeciwciał, dlatego też wpierw z reguły oddają takie osoby krew pełną jako od ozdrowieńca, wykonujemy sobie miano przeciwciał i po oddaniu krwi do miesiąca czasu zapraszamy do oddania plazmaferezy, czyli automatyczną metodą pozyskiwania 600 ml osocza. I tutaj też odpowiednio trzeba się przygotować do takiego pobierania osocza, dlatego że tak jak mówiłam, procedura pobierania, automatyczna procedura pobierania Plazmaferezy to jest około 40 minut trwa sama procedura, więc tutaj też osoby takie, które przychodzą do plazmaferezy, muszą się wcześniej przygotować, muszą więcej wypić dzień wcześniej, prawda, zjeść lekkostrawny posiłek, żeby nie było, po prostu żeby osocze było przejrzyste i tak samo w tym samym dniu wypić więcej płynów, żeby być po prostu nawodnionym.
Ilu funkcjonariuszy, bo to jest akcja funkcjonariuszy Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, ilu tu panów, bo na razie samych panów widzimy, bierze udział w niej?
No, bardzo dużo osób bierze, bo to dzisiaj się rozpoczęła, ale wcześniej również oddawali już panowie. No i panie tak samo przychodzą, także tutaj trudno powiedzieć o ilości, ale jest naprawdę bardzo duża ilość chętnych do oddania krwi, do oddania osocza i to nas naprawdę cieszy, dlatego że to jest odzew społeczeństwa, jest tutaj wsparcie ogromne naszych służb mundurowych, co wiemy, że możemy na nich zawsze liczyć.
Proszę powiedzieć, tak jak pani wspomniała, to jest potrzebna akcja, gdzie to osocze teraz trafia?
To osocze, które pobieramy, przekazujemy do naszego Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Krakowie, które zostanie odpowiednio spreparowane i przygotowane do przetoczenia, do wydania pacjentom oczywiście na zlecenie lekarza.
Czyli tutaj już lekarze decydują o tym, kto potrzebuje, gdzie ono trafi, tak?
Jak najbardziej tutaj decyzja o przetoczeniu podejmuje tylko i wyłącznie lekarz i tutaj, tak jak mówię, przekazujemy to wszystko do Krakowa, gdzie jest odpowiednio spreparowane, wykonana odpowiednia preparatyka i przekazane pacjentowi, który potrzebuje przetoczenia osocza.
Proszę jeszcze powiedzieć dla tych, którzy tego osocza nigdy nie oddawali, a pewno większość takich osób jest, czy to wygląda tak jak zwykłe pobieranie krwi, czy oprócz tych oczywiście minut, o których pani wspomniała, że to trwa dłużej, lepiej się trzeba przygotować, czy coś jeszcze?
To znaczy, pobieranie osocza polega na tym, że my to praktycznie jest bardzo podobne do oddawania krwi, z tym, że tak, pierwsze trwa dłużej, wiadomo, i to polega na tym, że mamy taką małą wiróweczkę w aparacie, która odwirowywuje sobie osocze, oddziela sobie osocze od krwinek czerwonych. Osocze jest zbierane do takiego specjalnego pojemnika, natomiast krwinki czerwone są z powrotem wracane do pacjenta, czyli do dawcy, prawda? Czyli z powrotem wraca do żyły dawcy. Natomiast procedura trwa dłużej, bo to 40 minut trwa, no to tym się różni, a tak to poza tym to myślę, że niczym więcej, <laughs> no tylko tym, że tutaj jest krwinki czerwone z powrotem wracają do żyły dawcy, natomiast przy krwi pełnej, no to jest pobranie krwi pełnej całkiem 450 ml, no i tutaj jest później odczekać należy 2 miesiące, żeby móc oddać ponownie krew pełną.
Proszę powiedzieć, bo dzisiaj, tak jak wspomniałam już kilka razy, mamy akcję funkcjonariuszy Karpackiego Oddziału Straży Granicznej. Natomiast czy macie na co dzień chętnych takich, którzy przychodzą, mówiąc kolokwialnie, popularnie, z ulicy i pytają o to oddanie osocza?
Odzew społeczeństwa jest naprawdę ogromny. Codziennie przychodzą osoby do nas, oprócz wiadomo służb mundurowych, przychodzi naprawdę bardzo dużo osób, którzy chętnie chcą się podzielić krwią jako od ozdrowieńca, czyli tym osoczem od ozdrowieńca. Jest naprawdę spore zainteresowanie i cieszy nas to, że naprawdę mamy dużo chętnych do oddania krwi, dużo chętnych do oddania osocza i że jest taki ogromny odzew społeczeństwa. Służby mundurowe nas wspierają zawsze, prawda? Zawsze możemy na nich liczyć i w tych najtrudniejszych momentach zawsze, tak jak zawsze, służby mundurowe są na pierwszym miejscu, także naprawdę przychodzą i zasilają nasze banki krwi, ale także nasze społeczeństwo przychodzi i też oddaje. Naprawdę jest mnóstwo telefonów, także telefon cały czas dzwoni, odbieramy. Czasami ja wiem, że nie można się do nas dodzwonić, ale to wynika z tego, że jest takie zainteresowanie i naprawdę cały czas odbieramy telefony, informujemy wszystkich dawców, wszystkich zainteresowanych, ale to wiadomo, to po prostu każdy potrzebuje odpowiedniej ilości przekazanych informacji i to dlatego też jest telefon cały czas zajęty.
Jesteśmy społeczeństwem, które głównie w trudnych chwilach umie się jednoczyć i to rzeczywiście widać. Teraz mamy trudną chwilę, chwilę pandemii, ale mimo to, może choć pani mówi, że jest zainteresowanie, że telefon nieustannie dzwoni, warto chyba zaapelować o to, żeby ci krwiodawcy, którzy chcą spróbować oddać osocze bądź pełną krew, tak jak pani mówiła, zgłaszali się do was, bo pracujecie normalnie.
Jak najbardziej zapraszamy wszystkich chętnych do oddania krwi, do oddania osocza, żeby jednak przychodzili, zasilali bank krwi, dlatego że krew jest potrzebna, krew wraz z osoczem jest naprawdę bardzo potrzebna, ludzi potrzebujących jest bardzo dużo, dlatego też zachęcamy do oddawania krwi, dlatego że ktoś odda krew, prawda, to jest bardzo szczytny cel i naprawdę ogromny, ogromny zastrzyk dla takiego pacjenta, prawda, jeżeli chodzi o osocze od ozdrowieńca, ale tak samo osocze osób zupełnie, które nie przechorowały COVID, też jest potrzebne. Po prostu wszystkich zapraszamy chętnych, zdrowych do oddania krwi.
I tak jeszcze na zakończenie zupełnie już, proszę mi powiedzieć, czy to rzeczywiście jest tak, że są rodzaje krwi, których brakuje, bo czasem spotykamy się z różnymi apelami, że na przykład grupa krwi taka i taka jest poszukiwana, bo jej jest mało. Czy to jest rzeczywiście tak?
Tak, a wynika to z tego, że zazwyczaj jest tak, że na przykład ktoś jest kilka osób, na przykład w danej grupie krwi, którzy wymagają przetoczenia bardzo dużej ilości krwi czy osocza w danej grupie krwi. Stąd po prostu zaczynają być braki w danej grupie krwi. Osoby cały czas przychodzą, prawda, oddają krew, natomiast braki w grupach krwi wynikają tylko i wyłącznie z tego, że jest większe zapotrzebowanie u pacjentów na daną grupę krwi. I stąd po prostu jest większe zainteresowanie.